Hej, jestem Nomi i dzisiaj Wam pokażę kilka stylówek o modzie letniej, sukienki, spódnice i takie różne, więc dajemy do wideo. Na początku Wam pokażę taką sukieneczkę. Akurat ona za chwilę ją zap...
Za chwilę ją zaprezentujemy.
Nie, nie! Ona do, została kupiona w H and M-ie. Jest piękna, ma kokardkę do kolan, za kolana, na wyjścia i takie różne. Więc zaraz ją zaprezentujemy.
To jest dokładnie ta sukieneczka. Wygląda w ten sposób. Pod spodem oczywiście jest halka założona, żeby nie prześwitywał materiał. Kokardka jest odpowiednio dopasowana do stroju. Sukienka jest lekka, zwiewna i wspaniała na ciepłe letnie pogody. Teraz zaprezentujemy Wam drugą sukienkę, bardziej na imprezy.
Do którą jest potrzebny pasek, który zaraz wyjmę.
W kropki biało-czarną. Świetnie pasuje na imprezy.
Paseczku.
Najlepiej wygląda przy niej piasek, pasek czarny lub pasek biały.
Ja właśnie czarny.
Złoty też.
I złoty
Ja właśnie...
I srebrny.
lub srebrny. Buty najlepiej dobrać w kolorze sukienki, czyli czarne lub białe zło- ze złotymi lub srebrnymi fragmentami.
Paseczku.
A więc yy, za chwilę zaprezentujemy.
Wika, taki pasek.
To jest druga sukienka, bardziej imprezowa, chociaż na miasto też jest świetna. Pasek wybraliśmy tutaj srebrny. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie wybrać czarny. Buty polecam czarne lub białe z srebrnymi lub złotymi fragmentami.
Balerynki lub obcasy.
Lub obcasy, właśnie dokładnie. Koturny, obcasy, szpilki, to już Wasza decyzja. Teraz zaprezentujemy Wam
Tylko nie.
taką oto spódnicę z bluzką, której obecnie nie mam na wierzchu. No i sukienka ogółem lekka, zwiewna, co najlepsze sprężysta, czyli jest rozciągliwa. I prezentujemy Wam drugą, znaczy spódnicę. Dobra.
Start.
To jest spódnica z koszulką w kratkę. Kołnierzyk opuszczony, ponieważ stojące są niemodne. Spódnica w kratkę, w, tfu, tfu, w kropki, koszulka w kratkę, co świetnie razem wygląda. Różowa kokardka, lekkie różowe baleriny. Trzeba pamiętać o tym, że warto pokazywać swoje nogi. Tym bardziej, że są ładne I pamiętać, żeby podkreślać talię, ponieważ klepsydry, szczególnie w tej porze roku, zasłaniają się, co nie jest wcale dobre. Teraz Wam pokażemy trzecią już sukienkę, białą w kwiatki. W tym roku modne wzory kwiatowe i kropki.
I ja coś Wam jeszcze powiem o nogach. Nogi warto pokazywać, bo A. Nie ma na nich włosków, bo jesteście młode. B. Jesteście dziewczynami i nie są takie ciemne. I C.
Poza tym,
Jesteście dziećmi. Są ładne, zgrabne i nie są grube. Więc pokazujcie nogi jak ym, najbardziej jak możecie.
póki możecie. Poza tym facetom podobają się dziewczyny z długimi, ładnymi, zgrabnymi nogami.
O tych facetach to możesz przy kolejnym ciale.
Więc ha, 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 bardzo śmieszne. Niektóre dziewczynki w tym wieku już szukają sobie chłopaków, więc się nie odzywaj, kamero.
A
Śmiech warte.
E, teraz będziemy Wam pokazywać taką oto sukienkę z H M u, dokładnie, reklama H M u, a co tam?
z H and M-u?
Pod spodem też jest halka, więc nie trzeba zakładać pod to bluzki.
O tak.
A więc widzimy się przy sukience.
Ale to spód...
Start. A oto jest sukienka. Wzór kwiecisty. Z tyłu ramionczka skrzyżowane. Yy,
Mm.
yy,
Tak jak w tym X Factor.
X. <laughs> Dokładnie. Yy, kwiaty przy ramieniu i ładna, lekka, jasna sukienka.
Poczekaj, pić mi się chce. Akurat reklamujemy Tymbarka. Tymbark.
Kochamy cię!
Orzeź, orzeź, orzeźwienie.
Orzeźwienie.
Jej, na maksa.
Kochamy cię!
<laughs> Tak. Yy, sukienka lekka, zwiewna, ładne, jasne kolory, o czym trzeba pamiętać.
Uuu, patrzcie na to, ludzie.
Uuu. Zielony kwiatek!
Tak, dokładnie.
Żyga. Jest chory, biedny kwiatuszek.
Teraz Wam pokażemy komplecik. Bluzka z sukien-, z spódniczką. Yy,
Oboje z H and M-u.
Oboje z H and M.
tak, obie z H and M.
Obie z H and M-u.
Obie z H and M-u.
Nie, poczekaj.
Zróbcie to jeszcze raz.
Obie z H and M-u.
Obie z H and M-u.
Pięknie.
Okej, dobra.
Więc wracamy za minutkę.
To... B.
A oto nasz komplecik. Spódnica biała i lekka. Co najważniejsze, nie można zakładać ciemnych ubrań, bo będzie Wam gorąco, po prostu się ugotujecie. Wyszywanki, weź nie trzepocz tym, tak. Wyszywanki, ładne, jasne kolory wybrane. Gdzie...
Dominika, przodem do kamery.
Co?
Ale ja mówię, nie wtrącaj się. Bluzka z kwiatami. Też biała, co bardzo do siebie pasuje. Guziki z złotą ob- obtoczką.
Obudową.
Czy jak to się nazywa? Nieważne. Kołnierzyk. Trzeba pamiętać, nie stawiajmy kołnierzyków. To wygląda nieładnie.
Jak wampir, poczekaj. Jestem wampir.
I o to chodzi, że każdy stawia kołnierzyki, co wcale nie służy dobrze jego wyglądowi.
On wygląda jak wampir. Ja się czasem takich ludzi boję.
To jest straszne.
A teraz y, pokażemy komplecik y, na chłodniejsze dni.
Spodnie, bluzka. Spodnie, bluzka.
Spodnie, bluzka i na to zarzucona y, taka koszula w kropeczki.
Koszuleczka.
Trzeba pamiętać o tym, że modne są kwiaty i kropki.
I pamiętajcie, eksperymentujcie.
Właśnie, eksperymentujcie. To, że różowy z zielonym nie zawsze ładnie wygląda, to nie znaczy, że na dyskotekę nie możecie założyć jasnej różowej bluzki, zielonych spodenek i do tego żółtych balerinek. Eksperymentujcie z modą. Naprawdę się opłaca.
Tak, wracamy za dwie...
Dobra, wracamy za chwilkę.
I to jest właśnie mowa o eksperymentowaniu.
Został wprowadzony tutaj błąd i koszula nie jest do długich spodni i do akurat tamtej bluzki, tylko do krótkich spodenek i
Dokładnie. I właśnie, dokładnie to, co powiedziała nasza kamera, która za moment zamieni się w modelkę. Ym, został, tu jest mowa o eksperymentowaniu, ponieważ niebieski niekoniecznie musi ładnie wyglądać z różowym. Nie obgryzaj paznoków.
Nie zdrapuj paznokci.
Ale <laughs> ciemny róż z jasnym błękitem i bielą do tego wygląda świetnie. Mi się to bardzo podoba, nie wiem jak wam, ale ja bym tak wyszła na miasto.
Pam, pam, pam.
Teraz będzie właśnie komplecik. Spodenki i bluzeczka. Różowe spodnie z H M u, z H and M i bluzka, zresztą nie wiem skąd.
H M U.
Też?
Mhm. Y D to znaczy H M.
Też z H and M-u, więc wracamy za moment. A oto mowa o eksperymentowaniu ponownie. Różowe spodnie z czarno-białą koszulką, co wygląda ładnie. Nadaje się na chłodniejsze letnie dni.
Bądź tygryskiem. <laughs>
Pamiętać o tym, że nie zawsze to, co jest w tej chwili niemodne, nie musi ładnie wyglądać. Pamiętajcie, nie dawajcie się naciągać. W niektórych sklepach ceny za takie spodnie mogą być nawet i dwieście złotych, jak ktoś jest porządnym naciągaczem. Poważnie. E, więc pamiętajcie, kupujcie za rozsądną cenę i w dobrych sklepach, bo nie zawsze to, co jest w złym sklepie, jest złe.
Często gęsto właśnie w okresie letnim, jesiennym, zimowym i wiosennym.
W lumpeksach są lepsze rzeczy.
Nie, właśnie, nie właśnie.
Nie, teraz...
Często w...
Później sobie o tym pogadamy.
Później się o tym. Teraz ja coś powiem. I to właśnie była moja kuzynka. Ona. Teraz się suń, grubasie.
Nie.
Suń się! Bądź cicho.
Dziewczyny.
Dobra.
Która właśnie wam pokazała kawałki po kawałkach o modzie. Teraz ym, my, ja stąd pójdę i moja kuzynka nadal tutaj będzie i jedna modelka ma dwa, y, dwa, dwie stylizacje, które wam chcę pokazać, więc
Będzie druga modelka. W przedziale wiekowym czternaście piętnaście. Ten przedział wiekowy to był dziesięć jedenaście.
jest dziesięć, jedenaście, jedenaście, dwanaście.
Sexy nogi.
No.
<laughs>
Oh yeah.
Dobra, więc widzimy się za moment.
Dobra, pa! No i teraz jesteśmy z naszą nową modelką
Która jest moją starszą siostrą.
i która jest gościem specjalnym w tym wideo, odcinku.
A więc tak, styl tutaj wyraźnie pokazana panterka. Trzeba pamiętać o tym, żeby było przewe-, przewiewne i lekkie. Tutaj mówiłam wcześniej, że nie warto zakładać ciemne ubrania, bo się ugotujemy. Tutaj jest wręcz przeciwnie. Ciemne ładnie wygląda. Trzeba pamiętać, żeby też nie zakładać do tego jasnego stanika, bo to źle wygląda później, <laughs> naprawdę. Um, a trzeba zakładać, jeżeli macie tak jak tu, górę jasną,
Zwiewaj, Wika, no zwiewaj!
górę jasną, zatrzymaj się, górę jasną, a dół ciemniejszy, to stanik może być szary.
Ładnie.
Jeżeli macie na odwrót, że góra jest ciemniejsza niż dół, to stanik obowiązkowo ciemny, bo to będzie źle wyglądać.
Powiem wam też, że jeżeli taki, właśnie taki strój podoba się strasznie chłopakom. Dziewczyny się ubierają w wieku moim wieku, czyli czternaście lat. Ubierają się mega wyzywająco, żeby pokazać się z jak najlepszej strony chłopakom.
O, buty zapomniałaś.
Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam tutaj wszystkich chłopaków.
No i teraz po tym nasza modelka pokaże nam
Będzie stylizacja sukienkowa bardziej. Dawaj to.
spódnica z programu, który możecie znać, który się nazywa Violetta, bo to jest polski program. I to jest spódnica właśnie z tego programu. Przypadkowo kupiona, ale jest piękna.
Dokładnie. Asymetryczna, lekka, zwiewna, tiulowa, co jest plusem, długa.
Piękna. Przód wycięty, tył długutki, piękny.
I do tego bluzka Pod kolor.
I
Więc widzimy się za moment.
Łup.
A teraz lekko, zwiewnie i modnie, co najważniejsze. Lekka, zwiewna sukienka. Do tego, no to spódnica, mniejsza o większość.
To spódnica.
Do tego za moment Wam przyniosę buty, które świetnie do tego pasują, więc wracam za moment. Ty i... Jak to wygląda? No, gadaj coś.
To jest styl taki, że możecie wyjść na miasto, do sklepu, wszędzie. Na imprezę nie radzę, bo może podwiać i wiecie. Ale to jest styl bardzo ładny, zwiewna spódnica i z butami jeszcze będzie lepiej, więc buciki.
Yy, buta znalazłam tylko jednego, ale świetne są. Koturny, czarne z beżowym elementem. Załóż.
Buty nie były kupione do tej sukienki, ale no niech wam będzie.
To jest spódnica, ty czubie.
Dobrze, to jest.
Stań bokiem. I wygląda to świetnie.
Pięknie!
Mi się to bardzo podoba. Przejdź się. Yy, bokiem do kamery.
Bardzo ładnie, zwiewne i piękne.
Yy, gdy idzie, zwiewa. Gdy stoi i wieje wiatr, też zwiewa. Przy tym mogą wyjść świetne zdjęcia, więc taka spódnica do zdjęć w plenerze świetna. Ale na miasto też się nadaje. Więc widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie obiecałam Wam, że zrobię ośmiornicę.
Bar-
Więc trzymajcie się i do zobaczyska!
I ja teraz jeszcze coś powiem, że proszę dajcie nam lajki i subskrybujcie nasz kanał, bo to by było bardzo miło dla nas. Lajknijcie i pa!
Lajknijcie!